Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Dzisiaj oprowadzę Was po swoim Oplu Vivaro z 2004 roku. W nim właśnie podróżuję z żoną. Już Wam pokazuję, jak jest w środku. Opel Vivaro z 2004 roku w wersji L2H2 ma przyciemniane szyby, tak już kupiłem go. Drabinka, solarów nie ma na górze. Jeden z filmików poświęciłem temu, żeby wyjaśnić, dlaczego i jaką zastosowałem alternatywę. Z tej strony jeszcze możecie zobaczyć, że ten mój model ma przyciemniane też boczne okno. Ma też lufcik, co jest bardzo fajne, żeby zrobić przeciąg w samochodzie. I teraz tak. Tak wygląda w środku nasz samochód. Spójrzcie. Tutaj przewozimy dwa fotele. Ja je teraz wyjmę. Normalnie jakbyśmy robili łóżko, no to oczywiście to jest w środku, bo są zamknięte drzwi, ale będę rozkładał łóżko, to nie chcę, żeby spadły. Więc tu jest z boku odłożę. Podzieliliśmy vana na dwie części, czyli tutaj mamy rozkładane łóżko. Jest wzdłuż samochodu, Ania wszerz. Ja mam 1,80 m wzrostu, więc tutaj bym musiał jakoś pod kątem spać. Nie chciałem tego, chciałem wygodnie podróżować i spędzać noce, dlatego zdecydowaliśmy się na łóżko rozkładane. One się rozsuwa na 1,10 m. Za chwilkę Wam pokażę. Tu mamy siedzisko do pracy. Łóżko jest podzielone na dwie strefy. To akurat zdejmę śpiwór, to Wam pokażę, jak to wygląda, że możemy część łóżka wysunąć. Tylko wyjmę ekspander, bo podczas podróży korzystamy z ekspanderów. Może to nie jest jakoś estetyczne rozwiązanie, ale nas tu nie ma, kiedy podróżujemy, a dzięki temu mamy pewność, że nic się nie wysunie. Nawet jak jeździliśmy po górach stołowych i tam są naprawdę ostre zakręty, więc nic się nie otwierało. Tu Wam odłożę. Jak chcemy popracować, wysuwamy tylko i wyłącznie tę część łóżka. Ja tu normalnie siedzę, kładę laptopa i sobie piszę. A dobrze, pokażę Wam. I tak jak mamy to rozplanowane, tutaj mamy podnoszoną klapę, więc trzymamy rzeczy. Najważniejsza rzecz w tym oto miejscu to jest nasz powerbank. Na moim kanale znajdziecie recenzję tego urządzenia, bank energii. Dzięki temu nie mamy solarów na dachu, nie mamy jakichś akumulatorów dodatkowych. To nam absolutnie wystarczy, żeby ładować telefony, laptopy, ryżowar podłączamy. Bardzo fajny sprzęt, jedyny minus to cena, to kosztuje około 2000 zł. Za tyle też miałem mieć instalację na dachu, łącznie z akumulatorami, ale jestem bardzo zadowolony. Waży to, jeśli dobrze pamiętam, 5 kg. U nas się sprawdza. Oczywiście można to ładować podczas jazdy. A tak mamy tutaj apteczkę i tak dalej. Do tego miejsca też idzie nasz kabel zasilający listwę LED. Mogę na chwilkę ją włączyć, to Wam pokażę, jak to wygląda. Generalnie jak chcemy to podłączyć, to właśnie korzystamy sobie z naszego powerbanku. Aha, jeszcze trzeba go włączyć oczywiście. I je sobie włączamy i mamy piękne światło. Cały kamper oświetlony wieczorem. Rewelacyjna sprawa, pobiera bardzo mało energii. I jak widzicie, w tym miejscu kontrolujemy, czy włączyć tu, czy wyłączyć. I mamy to zrobione. Oczywiście tutaj planowaliśmy to, żeby to jakoś ładniej przyłączyć, przyczepić, ale nam się to sprawdza akurat tak, jak jest, więc na razie tego nie poprawiamy. Dobrze, to normalnie jakby było sobie tutaj. Wejdę, chodźcie, żeby mikrofon mi nie uciekł. I tu mamy właśnie podczas podróży ekspanderek tutaj i tutaj też, żeby szuflady nam się nie wysunęły podczas jazdy. Głównie meble, to wszystko zbudowaliśmy sami. Blat jest z Ikei, obcięty to, żeby dostosować do naszej szerokości. Część obcięta jest tutaj, więc też mamy taki fajny rancik, komoda z Ikei. Tutaj sami docinaliśmy i robiliśmy te wszystkie szuflady. Ten cały mebel to po prostu jest też nasza autorska konstrukcja z różnych mebli, z różnych części. To wszystko tak zaprojektowaliśmy, żeby mieć tu skrzynię podnoszoną w łóżku, więc dzięki temu tutaj trzymamy też inne, mniej potrzebne rzeczy. Tu właśnie wysuwamy tutaj idealnie mebel na dwa kanistry 20-litrowe. Ten już jest pusty, bo wykorzystaliśmy. Tu jeszcze sobie czeka 20 litrów. Ale właśnie idealne miejsce, tutaj przechowujemy 40 litrów wody. Tu trzymamy też swoje sprzęty. Wcześniej tu były drzwi, ale przez to, że drzwi się blokowały w tym miejscu, gdzie jest nasza pompa nożna, to nie do końca to było funkcjonalne, żeby jakby zmaksymalizować ten ruch, żeby mógł się pochylić, wyjąć co chcemy, więc tu zawsze trzeba było kombinować. Wykręciliśmy te drzwiczki, teraz ich nie ma. Wydaje mi się, że... Nie wydaje mi się, jest wygodniej, dlatego teraz dostosowaliśmy. Tu trzymamy po prostu nasze sprzęty, więc kolejna duża część, gdzie możemy trzymać swoje rzeczy. Ta komoda, wam powiem, jest genialna. Akurat idealnie się nam wpasowało, żeby zablokować kanistry z wodą. Tu mamy dwa kanistry z wodą.
Też 20-litrowe. Jeden kanister jest na wodę oczywiście czystą, drugi na wodę szarą. Tutaj odprowadzamy. Całą instalację hydrauliczną, czy nasz pomysł na kuchnię też możecie zobaczyć w jednym z moich filmików na kanale. Tu jest właśnie pompa nożna. Dzięki temu też nie jesteśmy uzależnieni od prądu, od pompy, która wymaga zasilania, więc tutaj też nie potrzebujemy energii. Ale ta komoda jest tak pojemna, my tu mamy, wiecie, sztućce, przyprawy, herbaty, narzędzia i tak dalej. Sześć metalowych szuflad, one są lekkie i to, że nie mają prowadnicy, to zajmują całą powierzchnię, jest do zagospodarowania. To jest też metalowe, więc czasami możemy sobie też jakąś latarkę czy lampkę przymocować, gdybyśmy chcieli, nie wiem, coś bardziej doświetlić. To też jest z Ikei. Wyszło nam, że potrzebujemy jakiejś takiej półeczki. Dodatkowy plus, że jest metalowa, więc jak mamy czołówki czy jakieś latarki o czołówkach, też nagrałem jeden z filmików, bo to jest fajne, za 15 zł. Świetna sprawa, są te czołówki. Dodatkowe oświetlenie, też mamy żarówki na akumulator, więc tutaj sobie włączamy, wieszamy to, żeby też mieć jakieś dodatkowe źródło światła. Wyszło na to, że jak mamy też stację pogodową i półka jest metalowa, więc dodatkowy bonus, że sobie możemy ją zawiesić. Tutaj jakieś klucze i tak dalej wieszamy. To, co mówiłem, że najczęściej będziemy korzystać z tego oświetlenia, to się okazuje, że jednak nie. Najrzadziej z tego korzystamy, bo zdecydowaliśmy się na tą listwę LEDową, która pięknie nam doświetla cały samochód w nocy. Tak samo te dodatkowe żarówki z wbudowanym akumulatorem. I teraz tak, tutaj mamy tak to rozplanowane, że tu mamy garki, jakieś dodatkowe akcesoria kuchenne, tu mamy żywność, tu jest dedykowana szuflada do kuchenki gazowej, żeby ją przewozić. Tutaj mamy wszystkie kubki, talerze i tak dalej. Tu mamy dodatkowe, większe akcesoria, czyli jakiś termos, ryżowar, patelnię grillową. Ostatnie nasze kupno, mogę Wam się pochwalić. Tu jeszcze mamy fajne pokrywki o różnych rozmiarów, ale ostatnio kupiliśmy patelnię grillową. No rewelacyjna sprawa, słuchajcie. Wykorzystaliśmy ostatnio na ognisku, żeby sobie zrobić warzywa. Świetna sprawa, rączka w ogóle się nie nagrzała, gotowaliśmy sobie. Więc jakby co, to jest do kupienia w Lidlu bodajże. Jak znajdziecie, to wydaje mi się, że to będzie dobry, dobry zakup.
Tutaj wykorzystaliśmy, jak widzicie, opakowanie z toalety, bo po prostu nam się najlepiej sprawdziło, jeśli chodzi o wielkość, czyli i o szerokość, wysokość i głębokość. <laughs> Świetnie to trzyma i tutaj mamy też dwie skrzynie, które jedno na drugim blokują się. Tutaj też mamy, tu mamy warzywa, tam mamy jakieś puszki. Jedno na drugim, jak się ładnie, o widzicie, to się trzyma, więc nie jest w stanie wylecieć. Tu mamy też jakieś rzeczy, tam głębiej też schowane. Więc samochód wydawało nam się, że będzie mały i będziemy mieli problem z wzięciem wszystkich rzeczy ze sobą, ale tu naprawdę jest bardzo dużo miejsca. My wyjeżdżając na przykład na dwutygodniową podróż, zapakowaliśmy rzeczy na jakieś 70, myślę 80% pojemności samochodu. Tak mi się wydaje, ale naprawdę tu jest jeszcze sporo miejsca, szczególnie że mamy jeszcze całą skrzynię, ona jest praktycznie pusta. Tutaj schowaliśmy nasze blokady do okien, do tylnych okien, jak wam pokazywałem w jednym z filmików też. Mamy po prostu to na takie nakręcane przystawki, więc jeżeli nie chcemy, żeby było w ogóle widać z zewnątrz, że tu się pali światło, przyklejamy coś takiego i z zewnątrz wygląda, jakby to był po prostu zaparkowany samochód. Ale przez to, że mamy tą też skrzynię, to się okazuje, że mamy bardzo dużo miejsca na dodatkowe rzeczy. Tu mamy okienko, rozmiar 28 na 28 z moskitierą, z blokadą też światła, że jak śpimy, żeby o 4 rano na przykład teraz nie waliło nam słońce po oczach, to sobie zaciemniamy. I to jest o tyle fajne okno, że ono się, jak zobaczycie na innym z moich filmików, na wszystkie strony je można ustawiać, czyli można je, wiecie, tylko w lewo, w prawo, do przodu, do tyłu, maksymalnie do góry. Ja z tego okna jestem mega zadowolony i świetnie nam doświetla. Mamy szafę, tutaj też nasz system ekspanderów, żeby ta szafa się nie otwierała podczas jazdy. No teraz nie jest w stanie w ogóle, więc sobie dodatkowy plus tej półki <laughs> w tym miejscu. I nasza szafa to jest standardowa szafa ikeowska, którą przycięliśmy troszkę z góry, troszkę z boku, żeby ją maksymalnie dopasować, jak tutaj możecie zobaczyć, ale przez to, że to jest szafa z Ikei, to te pojemniki ikeowskie, które zdecydowaliśmy się wykorzystać, okazały się dla nas strzałem w dziesiątkę. My tu jesteśmy dzięki temu bardzo poukładani, jeśli chodzi o nasze rzeczy, czy kosmetyki, czy ciuchy. Moja żona ma swój pojemnik tutaj, ja mam swój. Jako że one mają na górze wszystkie zamki, to bez problemu, a akurat to bez problemu można się dostać z góry i znaleźć swoje ciuch, który się chce. I tu mamy podzielone tak, jest półka, tu mamy ciuchy, tu kosmetyki, tu jeszcze mamy całą przestrzeń na inne rzeczy. Czasami wstawiamy tu jakieś pojemniki albo kurtki, grube rzeczy i tak dalej. Tu jeszcze jest dodatkowa półka, na przykład w tym przypadku jest tu koc, ale tu możemy też różne rzeczy kłaść. Szafa jest podzielona na dwie części. Obcięliśmy te drzwi też, bo w oryginale ta szafa ma jedne drzwi. My je podzieliliśmy, żeby była też toaleta. Tak to zaprojektowaliśmy, żeby móc ją wysuwać i korzystać z toalety, jeśli się chce. Ona się oczywiście maksymalnie wysuwa, więc nie ma problemu. Mogę zademonstrować w sumie. Więc możemy się tutaj spokojnie załatwić w razie potrzeby. I nam się chowa. Zostawiliśmy sobie tutaj jeszcze miejsce, więc mamy tutaj stół rozkładany. Tu jeszcze jest schowany nasz składany namiot, który też pokazuję w jednym z filmików. I mamy też przenośny solar tutaj schowany. Świetna sprawa, jeżeli potrzebuję doładować komórkę, czy powerbank, czy żarówkę, czy cokolwiek innego, też możemy w każdej chwili go rozłożyć, żeby się ładował. Mamy też, zostawiliśmy tak tą przestrzeń nad kabiną kierowcy. Ona jest bardzo pojemna. Tutaj wrzucamy różne, <laughs> naprawdę przeróżne rzeczy, ale dzięki temu nie zagracamy sobie tej oto przestrzeni. Mamy standardowy zlew. Wykorzystujemy też miskę, żeby ekonomicznie myć naczynia, żeby nie tracić wody, bo jak wiecie, w wanie woda jest bardzo cenna. My tu mamy się na stanie przeważnie 60 litrów, więc to żeby to on szybciutko nie umknęło albo nie spłynęło do kanistra z wodą szarą, wykorzystujemy też miskę. Znaleźliśmy taką, która idealnie nam pasuje do zlewu. I powiem Wam, że to się okazało strzałem w dziesiątkę w naszym przypadku, czyli mamy taki wiszący pojemnik na buty albo na jakieś siatki, cokolwiek, ale mamy dodatkowych 6, nie wiem, mini półek, gdzie możemy trzymać swoje rzeczy. To jest przesuwne, więc jak potrzebujemy, nie wiem, czy szafę otwierać albo coś, więc możemy to przesuwać i tutaj dzięki temu zaoszczędziliśmy sporo miejsca na podłodze z różnymi butami. Tu jeszcze przechowujemy nasz prysznic solarny. Normalnie on w czasie jazdy jest tutaj, ale jak już potem Jesteśmy w środku, no to idzie do kabiny, bo w środku go nie wykorzystujemy. Recenzję też znajdziecie na moim kanale. To jest prysznic solarny 10-litrowy. Wlewacie tu wodę, nagrzewa się. Super sprawa, szczególnie że on jest ciśnieniowy, więc pompujecie i potem już możecie używać tego prysznica. Nie jak są prysznice z pompką nożną, to że za każdym razem trzeba machać, żeby ta woda doszła, tylko tutaj napompujecie tak jak przy opryskiwaczach na przykład ogrodowych i bez problemu bardzo łatwo i wygodnie się z tego prysznica korzysta. Mamy zaślepki też, tutaj korzystaliśmy karimaty, po prostu je obcięliśmy, żeby zablokować, żeby nikt na zewnątrz nie widział, że tu się świeci światło. Jeżeli potrzebujemy widzieć, co się dzieje w kabinie, no to oczywiście wystarczy to odkleić i jest gotowe. I co jeszcze mógłbym wam pokazać? Oczywiście gwóźdź programu, czyli łóżko. Jak śpimy, jak rozkładamy je, jaki tu jest nasz sposób, żeby w tej małej przestrzeni właśnie móc swobodnie się poruszać. Aha, bo naszym kryterium było takie, że chcemy w samochodzie stać, dlatego to nie zrobiliśmy to na przykład platformy, żeby tu podchodzić i mieć część bagażową pod podłogą czy pod naszymi nogami. Moim kryterium i mojej żony, że jak stanę wyprostowany, że mogę swobodnie się poruszać po samochodzie. Dlatego też mamy łóżko składane i tu też przejście, żeby można było wychodzić bez problemu tylnymi drzwiami, bocznymi. I żeby kryterium też tak wymyśliliśmy, żeby bardzo szybko i bezproblemowo móc to łóżko rozsunąć. I już Wam pokazuję. Generalnie to łóżko da się rozsunąć, kiedy jesteśmy w środku, żeby już nikt nie widział to, że coś się dzieje w samochodzie. Więc moja żona staje na tym oto siedzisku, albo ja mogę stać, a moja żona z tej strony, to nie ma znaczenia. To jest solidny mebel i polega to po prostu na tym, że wysuwamy tę oto część do końca, a druga część też wystarczy jedną ręką do góry i rozsunąć. Jak widzicie, łóżko jest rozsunięte. Przesunę ten kabel od mikrofonu, żeby nie przeszkadzał. I teraz tak, poduszki z tej strony i to, co mamy, to robimy trójkącik i rozkładamy nasz materac. I spójrzcie, jest gotowe. Ja jeszcze pokażę Wam. O, dopasowane to jest bez problemu. I to co? Krok drugi. Kupiliśmy dwuosobowy śpiwór. On nie jest łączony, tylko właśnie jest już przygotowany na dwie osoby.
Ja jestem z niego bardzo zadowolony, to nam zastępuje już tak naprawdę wszystko. Jeżeli jest zimno, możemy wsunąć się w śpiwór, jeżeli jest za ciepło, to po prostu śpimy na nim i przykrywamy się kocem. Ale żeby pójść spać, to proszę bardzo, to wygląda tak. Rozkładamy to. Tu właśnie były poduszki. Jedna poduszka. Tu mamy drugą poduszkę. No i tyle. I ja wchodzę. Moja żona z tej strony. Jestem w butach, to już nie... Albo słuchajcie, przejdę o tak. O tak przejdę. No, jak widzicie, jest łóżko gotowe. Możemy iść spać. Śpimy w zależności od widoku, czyli albo głową w tę stronę, żeby sobie patrzeć na jakiś fajny widok, albo głową w drugą stronę, jak chcemy bardziej podziwiać widok boczny. Więc tutaj nie ma żadnego znaczenia, to bardziej zależy od naszych preferencji. I tak to właśnie wygląda. Łóżko jest solidne. Nie mam żadnego stracha, że wiecie, się złamie to czy coś. Już tyle nocy tutaj spaliśmy i wszystko bez problemu się udało. Jak mówiłem, łóżko ma 1,10 m, ale ja i moja żona spokojnie się mieścimy. Zagospodarowaliśmy całą przestrzeń z tej strony aż do szafy. Wchodzenie też nie ma problemu, czy stąd, czy stąd. I teraz jak będzie wyglądało składanie tego łóżka, to ja przejdę tam, bo <laughs> ja głównie stamtąd składam to łóżko. Ale znów, wiecie co, ja zdejmę te buty. Ja zdejmę buty, żeby nie brudzić. W sumie jestem w środku. Dobra, i teraz tak, przejdziemy. I znów tak jak chcemy nasze łóżko złożyć. Pierwsze co robimy, zdejmujemy na chwilkę poduszki, kładziemy je z boku. Potem zwijamy nasz śpiwór, chowamy go do tego pokrowca. To jest też fajne, ten pokrowiec. Wydaje mi się, że jest fajne to, że to nie są dwa oddzielne śpiwory, które trzeba łączyć, tylko mamy jeden duży. On, jak widzicie, też jest do 10 stopni. W październiku było nam mega wygodnie spać w nim, a jak teraz są upały, no to śpimy na nim i przykrywamy się kocem. Dobra, mamy to spakowane i to co robimy, to tak, podnosimy. Podnosimy nasze tutaj materace piankowe. Oczywiście o materacach też jest oddzielny filmik. Tak naprawdę każdy etap pracy nad naszym kamperem czy campervanem został udokumentowany. Jeżeli jakiś aspekt Was interesuje, możecie znaleźć na kanale daną część prac. A tak jak się składa łóżko, czyli jak już mamy materace tutaj złączone, to wsuwamy jedną część i potem przechodzimy, żeby wsunąć drugą część.
I łóżko jest gotowe. Jeszcze tutaj biorę oczywiście poduszki. Kładziemy. Oczywiście tutaj, żeby ładnie było, to możemy je zablokować. Tutaj też kładziemy śpiwór. I to, co było dla mnie istotne, żeby nie mieć tutaj półek. Dzięki temu mamy oddech, swobodę. Nie boję się, że jak wstanę i będę chciał usiąść na łóżku, to że w coś walnę, ale dzięki temu też mamy tu pełną swobodę, dlatego nie zdecydowaliśmy się, żeby tu mieć półki albo tu. Jakby ta przestrzeń jest dla nas cenna. Szczególnie, że mamy tyle tutaj do zagospodarowania przestrzeni na dole, że tutaj świadomie zrezygnowaliśmy, żeby mieć ten oddech też. Tak samo umiejscowiliśmy okno praktycznie w połowie samochodu. Dzięki temu jak śpimy, bez problemu jestem w stanie wyciągnąć rękę i albo je otworzyć, albo zamknąć. I bardzo ładnie doświetla, jest też przeciąg, jeżeli otworzymy boczne okno. No i słuchajcie, no i tak wygląda. No ten samochód, jeśli dobrze pamiętam, ma 2,5 metra, bo to jest wersja L2H2, więc i tak wydaje mi się, że na nasze potrzeby jakby osiągnęliśmy tutaj wszystkie swoje założone cele i jesteśmy mega zadowoleni z tego układu i jakby spełnia wszystkie nasze potrzeby. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie budowy czy samochodu, dawajcie znać w komentarzach. A tak, dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.